Hej, witam was w trzecim odcinku Zagrajmy w Mój Star Planet, a ze mną jest... Tak, Maja. Kanał w opisie już był w pierwszym odcinku. Tak. No. <laughs> Maja mi się zlagowała, mimo że się ubrała w co innego. Czekajcie. <laughs> Mimo że się ubrała w co innego, wygląda tak. A się już ubrała, bo przed chwilą... Przecież udostępniłam ci. Przed chwilą nagrywałyśmy, znaczy ona nagrywała mega prezenty. No i tak ona co chwilę tak siup, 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 co chwilę otwierała te prezenty i ja nie mogłam nadążyć. Tak. No i proszę... No, nagrywam na kalkulatorze. Tak. No i mam coś wam ważnego do powiedzenia. E, dwie rzeczy. Dziś nagrywam z maj... Co? No tak. Kurde, wygadała. Wygadała. Wygadała się. Wygadała. E, no i trzecie, znaczy drugie, <laughs> co ja gadam. No pierwsze to będę miała tego V I P a i dzisiaj jeszcze nagramy drugi odcinek razem. Na jej kanał i na mój. No wiem. Mam bardzo opóźniony. No i... <laughs> Ja mówiłam. Maja, przerwałaś mi. Tak. No, ale pierwszej nie dokończyłam. No będę miała tego V I P a i dzisiaj nagramy drugi odcinek i na mój kanał, i na Mai kanał. I dzisiaj będziemy jeszcze raz nagrywać. No, o teraz. No, to będzie, będę nagrywać, a jak Maja się będzie chciała, to ona też będzie nagrywać. No i będę miała V I P a na miesiąc. I będę mogła dalej przyjmować znajomych, bo patrzcie, co się stało. Ja mogłam mieć tylko dwieście znajomych, a mam dwieście jeden. Dlatego czekam na V I P a. No akurat, taki jest pech. No i druga rzecz to jest... Um, no właśnie, zlagowało mi się. No i muszę wejść na mój profil. O, no akurat, akurat kiedy chciałam wejść na mój profil, pokazało mi się. Dobrze. No to druga wiadomość to jest... Wysłałam do moderatorów M S P, żeby do gazetki yy, następnej, która będzie teraz osiemnastego, czyli chwila, muszę coś sprawdzić.
No, <laughs> nie wiem. No, um, osiemnastego do gazetki, żeby e, była mój artbook, wysłałam i może, jeśli chcecie, nie zmuszam. Lajkujcie i, znaczy, loveitujcie. <laughs> Love it, klikajcie i komentujcie. No zaraz zobaczysz. A mój artbook, co mówili na forum, że ten, mam już te do gazetki. Wysłałam im już, ale lepiej jak będziecie jeszcze tutaj. O. Tam było coś, że zaraz wam przeczytam. Hej. Ale kaj. No. <laughs> Aha. Aha. <laughs> Dobra. Ty to do gazetki i ty jesteś tutaj. Jesteś tutaj. Tylko że cię nie widać jeszcze, bo się nie załadowało. No i co chciałam powiedzieć? Coś chciałam powiedzieć. O, wiem. Dlaczego mam cię dodać? Maja. Dlaczego mam cię dodać? Haj. Dobra, nagramy ze Transformersy, ale muszę sobie włączyć. Dobra. Okej, to co to jeszcze? No, zmieniłaś się to. No tutaj starałam się ubierać na biały i różowy. I ty tu jesteś. No jesteś tu, jesteś tu. Bo ja nie miałam więcej takich ładnych białych i różowych, to sobie pomyślałam, a tam Maja będzie. Dobra, nagrywam. No, no już wiem. Weź, chciałam cię i tak zabrać. No i chciałam coś powiedzieć. Coś chciałam powiedzieć. I znowu mi przeszkodziłaś. Dobra, zapomniałam. Aha, już wiem. Po raz trzeci, jak mi teraz o tym samym przerwiesz i ja to zapomnę, to ja wyjdę z siebie. Chciałam powiedzieć, że, że, że zapomniałam. Ach, ja jestem po prostu... Dobra, za chwilę zapominam i za chwilę sobie przypominam. Dobra, jak będziecie Maję złe, źle słyszeć, to przepraszam, ale tak mi po prostu nagrywa. Bo możecie na przykład w ogóle Mai nie słyszeć i będzie wtedy brzdęk.
Co ty śpiewasz? Dobra. E, ja i tak wrzucam filmy czasem z gotowca, więc... Ja nie wiem, co ja robię. Hihihi. <laughs> Ja nie wiem, co ja robię. Illuminati. Illuminati zrobiłam. Dobra, będę się bawić, nudzi mi się. Okej. No. Spoko. To my robimy krótką pauzę. Dobrze, my już jesteśmy, pośmiałyśmy się trochę. Tak, nie uwierzycie, co ona mi napisała. No. Nikt mi nie... Na serio, zostawiłam status, zaraz nagrywam z Mają, a już siedem minut nagrywam. Dobra, już. Dobra. Maję rozłączyło, przez co Maja do mnie teraz dzwoni. Co cię rozłączyło? Kurczę, nie, nie! E, ja zaraz wracam, bo coś się popsuło. No nie wiem! Za chwilę mi coś robi. No nagrywam. Chciałam już... Dobra, ja zaraz wracam. My już jesteśmy. Maja mnie zdenerwowała. Dobra, udostępnię ci ten ekran. Tak, tak już... Nie! Bo usunę ten film. Bo usunę. Nie wiem. <laughs> Muszę mu powiedzieć. Tyle co ja. No. A ile mamy? Co? No. Dobra, ten facet, który rzucił swoją dziewczynę dla mnie jest... Nie powiem jaki. Więc blokujcie go. Ale nie on, tylko ten taki inny, co z Mój Star Planet. Mister. Dobrze. Tak.
No co... Nie, um, ile nagrywam? Nagrywam już dziewięć minut, więc... No wiem. Ale mi się nie chce tam patrzeć. Dobrze, to... Ja... Jejku. To naprawdę laguje. Zakrat... Tutaj zrobiłam coś czatem. To ja... O nie. O nie, co ja zrobiłam. Będzie fany moment na pewno, bo jak ona śpiewa, to musi być.